Witam wszystkich bardzo serdecznie, Karol Małecki z tej strony Team SFD. Stałe miejsce, wasz ulubiony obiekt Reshape Zabrze. Koniecznie musicie tutaj dojechać. I dzisiaj coś specjalnego, dużo metodyki, dużo techniki, ćwiczeń i oczywiście pytacie ciągle o mojego bicepsa. Zobaczcie, żyje, w pełni go już zobaczycie. On działa, on żyje, ale źle wygląda. Ale nie to jest tutaj najważniejsze. Najważniejsze jest to, że chciałbym się z wami podzielić swoim 22-letnim doświadczeniem i ciągle pokazywać wam technikę i jak ćwiczyć. I ciągle sprawia mi to frajdę, że mogę się z wami dzielić tą wiedzą. Dlatego zapraszam na klatę. Chodźcie razem ze mną i zobaczycie coś fajnego. I na pewno musicie to przetestować u siebie na treningu. Już się nie możecie doczekać, co wam przygotowuję, tak? Za chwilkę się dowiecie. Wielokrotnie mówicie, ćwicząc klatę, że czujecie barki, a nie czujecie klaty. A dlaczego? Bo ciężar jest za duży i zła technika. Ja też na początku, jak zaczynałem, czułem wszystko oprócz klaty, czyli barki, wszystko dookoła, tylko nie klatę. Musiałem pozmniejszać, wszystko zmienić i zacząć od samego początku malutkimi kroczkami. I dzisiaj wy też tak samo zrobicie. Najważniejsza sprawa to ściągnięte łopatki, barki do tyłu, zobaczcie, klata wypięta i tu spinamy. Zobaczcie, jak pracuje klata. Zobaczcie to spięcie. A jeżeli robicie tak i wyciągacie barki, jest taki łuk, no to barki pracują. Barki są przed klatą i one pracują. A jeżeli zrobicie tak, zobaczcie, klata przy wyciskaniu, przy rozpiętkach, klata. Dobijamy klaty. Nie ma możliwości, żeby wyciągnąć barki. Tu, do tyłu. I teraz. Tak więc zwróćcie uwagę koniecznie na technikę, zmniejszcie ciężary i do dzieła. My na początek tutaj rozgrzejemy się w bramce. Mam dość nisko ustawione rączki i bardzo mocne spięcia, bardzo mocne czucie, około 21 powtórzeń. To jedno dla pewności. Ostatnio też w komentarzach słyszałem i czytałem, że ktoś się pytał, co to jest to oczko. No oczko to jest 21 powtórzeń. Taka gra karciana i to właśnie tak jakoś robię sobie te 21 powtórzeń. A często widzicie, że ktoś robi 20 powtórzeń na treningu, tak? Ja dokładam to jedno powtórzenie tak dla pewności. A i to jest też moja taka metoda treningowa, że liczymy czasami jedno oczko, 2, 3, 4, albo nawet 5 oczek, czyli 105 powtórzeń. I tak kiedyś było podczas przysiadów, kiedy zrobiłem 105. Trwało to 4 miesiące i zrobiłem jeszcze 106, jeszcze ten jeden dla pewności. Zobaczcie teraz. Bardzo dokładna technika, łopatki ściągnięte tu i spięcie. O tak. I jeszcze pauza przy największym spięciu. O tak. 3. A jedziemy 21. 4.
5, 6 i zobaczcie, 7 i jeszcze dwie siódemki, najlepiej liczyć do trzech siódemek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, sześć i ostatni. O tak. O. Wiecie, jak czuję? A wszystko wiecie, gdzie czuję? Tu. Dokładnie w klatce, tam gdzie chcę. Nie patrzcie na to, że kumpel albo ktoś tam z boku ma większy ciężar, to wy też musicie. Nie. Patrzcie tylko na siebie, na swoje czucie, na technikę i na wasz progres. Jak będziecie naśladować tych wszystkich dookoła, zwiększać ciężar kosztem techniki, czucia, do niczego nie dojdziecie. Dlatego tu macie czuć. Ja poczułem tu, a nie tu. Jeżeli czujecie w barkach, to znaczy, że na pewno musicie zmniejszyć ciężar i postawić na technikę, na czucie. Połączenie tutaj głowa, mięsień i to jest najważniejsze. My to jeszcze się troszeczkę rozgrzejemy i zaraz pójdziemy na jakieś wyciskania, ale nie mogę wam powiedzieć na jakie. Powiem wam tajemnicę. Miałem zrobić 4 serie, ale zrobię 5. Żeby się lepiej poczuć. I teraz wiem, że jestem przygotowany do wyciskania i zaczynam. Oczywiście to jest pierwsza seria jakaś tam właściwa, wcześniejsze były jakieś takie delikatne. I chciałbym, żebyście nauczyli się dokładnego podawania sztangielek. I oczywiście pamiętamy o tym, że zawsze po skończonej serii odkładamy ciężary na stojaki. Jak nie macie siły, żeby takimi ciężarami ćwiczyć, to nie bierzemy takich ciężarów. Proste. Zobaczcie, jakie fajne. I oczywiście sztangielki nie rzucamy tutaj, nie odkładamy jedną tam, drugą tam, tylko dwie w jedno miejsce, wtedy będzie porządek, będzie łatwo i przyjemnie. Zobaczcie, ciężar mam tu, łokcie proste, kładąc się daję kolana do góry i mam za darmo sztangielki u góry. Zobaczcie, tu. I tak samo odkładam. Zrobię 10 powtórzeń, sprawdzimy technikę podawania i odkładania sztangielek i najważniejsze odłożenie sztangielek na stojak. Uff. Zobaczcie, tej techniki uczyłem się ileś tam lat. To nie jest tak, że już od razu to umiem. Zobaczcie, łokcie proste. Hop. Łopatki ściągnięte i jedziemy. Kolana do góry i zobaczcie. Widzicie, jak fajnie? I na stojak.
I teraz dopiero zaliczona seria. Dopiero w momencie, kiedy odłożyliście ciężar na stojak. Inaczej jest niezaliczona seria. W ogóle. Pamiętajcie, że kultura na treningu to najważniejsza sprawa. I jeszcze jedna rzecz. Na początku serii nie mówiłem o tym, ale mam nadzieję, że wychwyciliście wszystko, o co chodzi z łokciami. Nie? Pomyliłem się? To już na prędkości wam mówię. Zobaczcie, barki. Jeżeli łokcie są tak wysoko, to nawet przy dobrej technice, no oczywiście ktoś ma perfekcyjną technikę, będzie czuł klatę. Ale przy takich łokciach z reguły będą pracowały przednie aktony barków i będzie to nieefektywne u osób ćwiczących latami. Będzie to bardzo dobre, ale dla was mam, zobaczcie, tu mamy 90 stopni, tak? Opuszczamy tu łokcie, czyli pod kątem na dół i z tego miejsca wyciskamy. Nie, nie tak, tylko tak. Zobaczcie, połączenie mostek i obojczyk i łokciem dobijamy do tego kąta, czyli mostek, obojczyk tu jest. I tu łokciem dobijamy klatę w ten sposób, zobaczcie. Do góry podnosimy i tu dobijamy do tego kąta. Tu, tu, zobaczcie, jak pracuje pięknie klata. Tu, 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 dotkniecie, to jest twarde. I łokcie są opuszczane i do góry. I teraz zwróćcie szczególną uwagę na to, że łokcie mam bardziej zbliżone do tułowia i klata pracuje jeszcze bardziej efektywnie. Chwilę odpocznę i biorę ciężary. Zobaczcie, mam już przygotowane 56 kg na jednej sztangielce. Ja po tyluletnim doświadczeniu nie martwię się o technikę, bo wiem, że ta technika będzie perfekcyjna, sami zresztą za chwilkę sprawdzicie, ale wy zaczynajcie od umiarkowanego ciężaru. Jeżeli jakimś ciężarem zrobicie 10 powtórzeń z perfekcyjną techniką, oczywiście to jest moment, żeby zwiększyć ciężar. Na pewno. A metod jest cała masa dla początkujących, średnio zaawansowanych, zaawansowanych. Mam kilka swoich takich ulubionych metod i to też w kolejnych cyklach takich treningowych i tutaj na tych filmach będę wam wszystko opowiadał i będziecie musieli to wszystko wdrażać do swoich treningów, żeby było jeszcze efektywniej i żeby wasze mięśnie się w końcu cieszyły, że mają bodźce do wzrostu. A tymczasem ja zaczynam serię. Pewnie chcielibyście, żebym zrobił oczko, <laughs> ale nie tędy droga. Tutaj ma być technika, bardzo dokładne spięcie. 10 wystarczy, ok? Jak dam radę. No chyba, że nie dam rady, to nie zrobię. I technika, zobaczcie.
Jak widzicie, udało się. Jedną sztangielkę sobie na razie odłożę, ale idę, zobaczcie, od razu odkładam. I od razu druga. Seria zaliczona. <laughs> Jak widzicie, udało się przeżyć. Mam nadzieję, że wy też będziecie brać takie ciężary, żeby przeżyć i żeby odłożyć na miejsce. Dotarliśmy teraz do takiej strefy, gdzie mamy trzy hammery. 1, 2, 3. <laughs> I oczywiście na środkową część klatki, na dolną część klatki, troszeczkę inne skosy będą i tam do góry. Oczywiście możemy tradycyjnie tutaj wyciskać, oczywiście łopatki ściągnięte, barki do tyłu, cofnięte i bardzo dokładnie spinamy klatę. Ale też możemy tutaj zrobić ćwiczenie z rotacją tułowiem. Nie widzieliście, nie robiliście? Od dzisiaj zaczynacie. Zapraszam. Normalna, klasyczna wersja, zobaczcie. Łopatki ściągnięte, klata wypięta. Zobaczcie, mocne spięcie. Zobaczcie, jak koszulka się wychodzi do przodu. Mocne spięcie. Widzicie to? Widzicie. A wiecie, jak czuję? Potężnie. Wszystko w cyckach. I teraz rotacja tułowiem, siadam bokiem. I zobaczcie, czasami nie możecie tutaj spiąć do przodu, ale jak zrobicie w bok, tam, to już jest maksymalne spięcie, już nie da rady. Dlatego jak robicie na butterfly, możecie lekko się przekręcić, albo na wyciągu z rączką jedną i do końca, już nie ma miejsca. Tak samo tutaj, usiądę sobie bokiem, do góry i zobaczcie. O tak! O tak, wszystko w klacie. I następna, tu klata wypięta. O tak. Często, nie wiem czy wy, ale pewnie widzicie swoich kumpli, inne osoby ćwiczące, nie mają już siły wycisnąć tutaj i robią tak. I tu. No i co z tego, że ciężar poszedł do przodu, jak brzuch popracował. Tutaj. Tu. I tylko tu. Jeżeli nie macie już siły, odstawiamy. Nie robimy sobie krzywdy. Zapraszam na kolejnego hammera. Słyszycie już mam tętno spoczynkowe. I o to w tym wszystkim chodzi. Klata do góry. I zobaczcie. Po skosie, zobaczcie. Na hammerach łokcie same się ustawiają do dołu. To, co wam opowiadałem na sztangielkach, czyli miałem rację. Zobaczcie. I mocne spięcie. Klata wypięta do góry. I zobaczcie, jakie spięcie. O tak. I z rotacją teraz zrobimy jeszcze tu.
No zobaczcie, co tu się dzieje. Tu. I właśnie tam czuję. Żadne barki, nic więcej, tylko klatę. Ile jest, bo się zagadałem? 5? Niech będzie 6. 7. 8. O, tak. O tak. I druga strona. Raz. Tu. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. O tak. To jest to. Został nam trzeci. Idziecie ze mną? Chodźcie. Z 5 razy normalnie. Oczywiście zawsze ustawiamy łopatki ściągnięte, barki do tyłu i wyciskamy. Raz. Super. I znowu rotacja. Klata wypięta do góry, łopatki ściągnięte i grzejemy. Ale tętno mi wjeżdża na spoczynkowe. Wow, uwielbiam to. O tak. I zobaczcie. Jeżeli zrobicie normalne wyciskanie, wszędzie po 10, macie 30 powtórzeń. Jeżeli zrobicie z rotacją tułowiem po 10, to macie 60 powtórzeń. No bo 10, 10, 20, 40, 60. Spróbujcie zrobić taki jeden obwód 60 powtórzeń z rotacją tułowiem, jednorącz. Po jednym obwodzie odechciewa wam się wszystkiego, chcecie iść ryczeć i od razu do domu. Ale nie, nie, jeszcze 4 albo 3 takie obwody, w sumie 4 zróbcie i wtedy dopiero możecie przejść do kolejnego ćwiczenia. Ja tu jeszcze się pomęczę troszeczkę, żebym miał jeszcze wyższe tętno spoczynkowe i zabiorę was na jeszcze jedną maszynę i zobaczycie, co się będzie działo. Chodźcie. Dzisiejsza metodyka wyglądała następująco. Na początek rozciągnęliśmy, rozgrzaliśmy klatę ćwiczeniem izolowanym. Później dość mocno powyciskaliśmy sobie na sztangielkach. Oczywiście technika była najważniejsza. Później bardzo mocno objętościowo dalej ćwiczenia złożone. I na sam koniec przyszliśmy na butterfly. Znowu ćwiczenia. Jakie? Oczywiście izolowane. To wszyscy bardzo dobrze wiemy. Dlatego nie pracują żadne pomocnicze mięśnie, tylko klatka. I tu będziemy bardzo mocno spinać. Zróbcie sobie z taką metodą, że za każdym razem przy spięciu zatrzymanie. Tu pauza. Pauza. Wolno rozciągamy i pauza. To są te maszyny, gdzie ta kropeczka sobie tak <laughs> lata. Dlatego będziemy mogli sobie tutaj w wężyku jechać i będziemy je mieli jeszcze bardziej efektywnie. Jeżeli nie macie czegoś takiego, To oczywiście na normalny butterfly, czy na rozpiętkach, na płaskiej lub na skosie, albo na wyciągu dolnym lub górnym. Tak samo spięcie wolno na zewnątrz i spięcie. Ok? To jesteśmy umówieni. A ja startuję. I zobaczcie, klata wypięta znowu i lecimy. O tak. A to, że ćwiczenie izolowane, to zrobimy troszeczkę więcej niż 10. Ale nie za dużo. Będziemy tutaj spinać, skupiać się na technice i na czuciu mięśniowym. To jest najważniejsze. Oczywiście ciężar będzie odgrywał kluczową rolę tak samo, ale nie kosztem techniki. Dlatego tę siłę budujemy przez całe życie, tak? Dlatego powinny być etapy redukcji masy, rozbudowy siły. A teraz mówię dlaczego. Tylko mam za wysokie tętno i już boli. Jeszcze trzy. I nie ma czegoś takiego, zobaczcie, nie mogę już i to mi nic nie dało. Tu. O, to mi dało. Ha, tu mnie pali. A wiecie dlaczego te właśnie takie cykle rozbudowy siły są ważne? Ponieważ w danym momencie robicie na 10 powtórzeń jakiś tam x ciężarem, wchodzicie na rozbudowę siły, a siłę rozbudowujemy maks 6 powtórzeń i mniej. I po kilku tygodniach jesteście silniejsi i te 10 powtórzeń zrobicie na większym ciężarze niż wcześniej. A co za tym idzie, dajecie większe bodźce dla mięśnia do rozbudowy masy mięśniowej. To jest proste, tak? Oczywiście teoria jest bardzo prosta. Wszystkie książki, jakie przeczytaliście na temat treningu siłowego, są bardzo proste, <laughs> ale nie zawsze to wszystko łączy się z techniką, z praktyką. <laughs> Z praktyką oczywiście. Dlatego trzeba to wszystko przetestować na sobie. Wszystkie ćwiczenia, metody, wszystkie maszyny, wszystkie wolne ciężary. Wszystko, co tylko istnieje i wtedy wiecie, co jest dla was najlepsze, co dało super efekt. Oczywiście książka i teoria to jest bardzo ważna sprawa, ale największa sprawa dla was będzie doświadczenie na siłowni, a nie to, że będziecie gadać przed komputerem i dawać jakieś dziwne komentarze, nie wiadomo po co i komu. Nie każdy przecież robi co chce. Ja też daję wam wolny wybór. Ja to, co robię dla was, uwielbiam. Robię to z czystej przyjemności. Dlatego ja tu zrobię sobie jeszcze z 3 albo 4 seryjki. A z wami będę się już żegnał. Widzimy się następnym razem przy kolejnym treningu. Mam nadzieję, że będziecie zadawać pytania. I co byście chcieli, żebym jeszcze potrenował. Mam nadzieję, że może kiedyś się zjawicie tutaj razem ze mną na treningu. Przetrenujemy jakieś partie mięśniowe wasze ulubione, a ja będę służył pomocą, będę poprawiał na bieżąco waszą technikę i zrozumiecie, że po waszej rozgrzewce będziecie czuć mięśnie lepiej niż na koniec swojego własnego treningu. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy trening. Zachęcam do lajkowania, oczywiście dzwoneczki, subskrybowania profili SFD, All Nutrition i całej reszty. A my widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia i trzymajcie się, pamiętajcie, ale lekkie.